Tak jak religijni przywódcy pierwszych wieków, cofając się wstecz, powrócili do Starego Testamentu, szczególnej kapłańskiej klasy, degradując do podrzędnej pozycji względem Boga wszystkich chrześcijan nie z tej klasy, tak organizacja Strażnicy regularnie usiłuje usytuować jej członków w podobnym kontekście. Na corocznych zgromadzeniach okręgowych programy często przedstawiają dramaty, w których przedstawione są nastawienia wobec takich ludzi jak pośrednik Mojżesz, arcykapłan Aaron, król Saul, król Dawid i inne osoby o szczególnej, a nawet wyjątkowej i wysokiej pozycji. Nie rumieniąc się, organizacja wtedy kontynuuje porównanie siebie i swojej pozycji z takimi jak oni i stanowczo, bezprawnie podkreśla, że zasługuje na tą samą cześć i posłuszeństwo. To jest tak, jak gdyby nadejście Chrystusa nie miało miejsca, czy nie zaprowadziło radykalnej zmiany, którą uczyniło, usuwając wszystkie takie dystynkcje i umiejscawiając wszystkich na tym samym poziomie przed ich niebiańskim Ojcem i w tym samym związku do ich głowy i mistrza Chrystusa. W artykule magazynu Christianity Today z dwudziestego czwartego października tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego roku wykazano troskę przywódców reformacji wyrażoną w tym, że instytucjonalny Kościół stał się stacją końcową zamiast drogą.
To, czemu sprzeciwiali się, był Kościół, który przywłaszczył sobie autorytet dla swoich nauk, które usytuowały ich poza nauczaniem Biblii. Kościół przestał być środkiem wpajania wiedzy o Bogu i stał się końcowym sędzią wiedzy, pod naukami którego każdy był podporządkowany.
Organizacji zajęło to mniej niż sto lat, aby odbudować strażnicę, by wypełnić cały wzór z przeszłości. W tym stosunkowo krótkim okresie czasu organizacja przeszła z rozsądnie skromnego, nie narzucającego się stanowiska do postawy dogmatyzmu, do despotycznego narzucania umysłom wiernych, co opisuje się jako zbiór wspaniałych prawd wytworzonych przez organizację. Z warunków stosunkowej wolności jako braci i powszechnych członków powszechnego kapłaństwa wobec Chrystusa, obróciła się w przywłaszczającą dla siebie i swoich członków nie tylko apostolską władzę, ale i scentralizowaną kontrolę i władzę nad innymi, czego sami apostołowie nigdy nie zrobili, żeby sprawować władzę w odniesieniu do innych braci, ponieważ postrzegali siebie nie jako panów ich wiary, ale współpracowników ku ich radości, jak podaje drugi list Koryntian, pierwszy rozdział, dwudziesty czwarty werset.
Głównie w latach dwudziestych i trzydziestych została odlana forma dla tego pojęcia, przykre to, ale pozwolono, aby pozostała i trwała nietknięta do dzisiaj. Istniejące przywództwo nigdy nie było zdolne, aby wyłamać się ze sztywności tego pojęcia. Czy z tego wynika, że ludzie na stanowiskach władzy w organizacji są żądnymi władzy dyktatorami? Z pewnością nie postrzegam ich w ten sposób i na podstawie osobistego doświadczenia jestem zadowolony, że wielu z nich nie jest takimi. W pierwszych wiekach byli także ludzie jak wilki, przed którymi ostrzegał Paweł, chcący, aby inni szli za nimi jako ich przywódcami i wychwalali ludzką władzę, aby to osiągnąć. Jednak bez wątpienia byli też inni, zdeklarowani chrześcijanie, którzy stawiali czoło frustrującym sytuacjom, widząc, że ludzie sterowani przez to, co uważają błędnie za nauki, zgadzają się na odbudowę ludzkiej władzy pod fałszywą ideą, że cel uświęca środki i zarazem poddali się powabowi władzy. Te same mechanizmy działają w naszych czasach. Autorytarna atmosfera, która rozwinęła się w administracji świadków, niekoniecznie odzwierciedlała serdeczne nastawienie wszystkich członków ciała kierowniczego. Naprawdę nie ma efektywnego sposobu dla każdego człowieka, aby zostać częścią tej ekskluzywnej grupy w ciele kierowniczym. Zaproszenia do członkostwa wynikają z potajemnych obrad ciała i na ogół są niespodzianką dla zaproszonego. Kilku ludzi, których tam znam, naprawdę ma łagodną naturę, bez tendencji do dominacji nad innymi. Oni nawet rzadko uczestniczą w dyskusjach. Wydają się jakoś czuć respekt przed pewnymi członkami i prawie zawsze głosują jak tamci. Z kolei inni, zostając członkami po zaproszeniu przez ciało, potem wydają się w pewnym sensie być kuszonymi, to znaczy mając poczucie bycia częścią struktury władzy i ciężko im się tej władzy zrzec. Być może preferowaliby bardziej tolerancyjne, mniej apodyktyczne podejście, ale przypominają jednego z tych odnoszących się do słów Jezusa zapisanych w Jana dwunastym rozdziale, wersecie czterdziestym drugim oraz czterdziestym trzecim. Oni wyrażają siebie, ale nie bronią swoich pomysłów, jeśli to rodzi kontrowersje. Następnie pozostają ci, którzy naprawdę wykazują określoną troskę o organizację, tak samo jak o osobistą władzę. Nawet tu jestem niechętny zajmować osądzające stanowisko w stosunku do nich jako jednostek. Przypadki pewnych postaw mogą być trudne do pojęcia. W przypadku ludzi narzucanie władzy często jest bardziej oznaką słabości i niepewności niż siły.
Aby cierpliwie pracować z ludźmi, przemawiać im do rozsądku, mieć zaufanie na mocy prawdy i próbować demonstrować słuszność stanowiska, stawiając czoło przeciwnym nastawieniom, słowem i przykładem budować ludzi w wierze i miłości oraz zrozumieniu, jest o wiele bardziej wymagającym zadaniem niż po prostu rozkazywać ludziom, co mają robić, uchwalać ustawy, narzucać role oraz tłumić niezadowolenie przez okazywanie swojego autorytetu. To ostatnie bezwzględnie jest stanowiskiem słabości i nawet jako mężowie, rodzice, pracodawcy i inni wszyscy zbyt często ulegamy mu, czasem ze złości czy poczucia bezradności, jak to czynią ludzie w systemach religijnych. I to, co jest prawdą w strukturze władzy organizacji Strażnica, w tym względzie jest tak samo prawdą o innych organizacjach religijnych. Jak stwierdziłem w kryzysie sumienia, moim przekonaniem jest to, że główne zło leży w pojęciu bosko zarządzanej, wyłącznej władzy powierzonej organizacji Strażnica, zgodnie z poglądem, że tylko przez nią sprawowanie takiej władzy może być zwieńczone sukcesem, by osiągnąć jedność, porządek i wydajność. Jeżeli nie wszyscy, to z pewnością niektórzy ludzie z ciała kierowniczego zostali styranizowani przez to pojęcie, złapani w swoistą pułapkę przez jego wezwanie do cielesnego myślenia. Kusząca zwodniczość uroku władzy przyciąga, jednak nie zwalnia nas od odpowiedzialności. Chociaż wiele z tego, co istnieje dzisiaj, jak zostało to pokazane, spadek przeszłości, nawet odległe zmiany w organizacji Strażnica, jej różni prezesi, gdy weszli na scenę, jest to spadek, który nie musiał zostać zaakceptowany. Przesadne wymagania organizacji Strażnica i naruszanie boskiej władzy z pewnością jest dostrzegalne, wytwarza stopień odpowiedzialności zarówno dla organizatorów, jak i stronników. Niedostrzeganie tego, ponieważ nie chce się tego dostrzec, nie zwalnia z odpowiedzialności. Poziom, jaki został przez to osiągnięty dla wielu, a możliwe, że i dla większości, oznacza słuchać organizacji znaczy słuchać Boga, a odrzucać jej wieści i nauki oznacza nieposzanowanie dla Boga. Nawet wahać się, czy przyjąć jej interpretację lub o wiele gorzej wątpić w nie, oznacza tutaj brak wiary w Boga i zwątpienie w Niego. Nikt ani nawet nie powinien pomyśleć, że jego umysłowe zdolności są w stanie pojąć Biblię bez kierownictwa organizacji z główną siedzibą w Brooklynie. Iść za nią gdziekolwiek prowadzi, to znaczy iść za Bogiem. Zauważenie, co prowadzi na złą drogę i powstrzymanie się od podążania za nią jest dowodem niezależnego i buntowniczego ducha.
Dostrzeżenie, czym jest właściwe zrozumienie i, co gorsze, mówienie o tym, jest oznaką arogancji i wybiegania przed Boga. Nie mogę się oprzeć wrażeniu, że duch człowieka bezprawia działa w wytworzeniu tej sytuacji, działając podobnymi metodami do tego, co miało miejsce w przeszłości. Zrównanie organizacji z Bogiem jest ewidentne i tak głęboko zakorzenione w umysłach większości członków, że nie mogą tego wprost zauważyć. Nie sądzę, że wszyscy są jednakowo tym dotknięci, bo są jednostki, nawet kilka na wysokich stanowiskach, którzy wobec tych przesadnych wymagań zachowują dystans. Ale jestem również całkowicie pewny, że unikanie tego zrównania wymaga stałego redagowania w ich własnych umysłach publikowanych stwierdzeń, umysłowego przeformułowania sakralnych twierdzeń, dostosowanie ich do powiedzenia czegoś innego od tego, co faktycznie mówią, tak, aby uzasadnić w końcu ich przyjęcie. Wymagane jest więc ciągłe racjonalizowanie powodów do biernego podporządkowania się żądaniom przywództwa, do bezgranicznego posłuszeństwa i lojalności. I przy tym wszystkim muszą uważać, żeby ich faktyczne odczucia nie zostały odkryte przez innych. Z pewnością nie można tego nazwać chrześcijańską wolnością.